Strażacy śpieszyli się do tonącego, ale stracili bezcenne minuty, bo pewien 35-latek ich zastawił i poszedł do kościoła. Magnuszew niedaleko Kozienic. W niedzielę w tej miejscowości można było usłyszeć syrenę. Syrenę, która oznaczała, że strażacy bez zawahania biegli do swojego OSP, aby ruszać na pomoc. Dostali wezwanie o tym, że pewien mężczyzna, który pływał łódką, wpadł do wody i trzeba go po prostu ratować. Ale kiedy dobiegali do remizy, od razu zauważyli, że tak szybko swoim wozem bojowym nie wyjadą. A to dlatego, że pewien 35-latek postanowił pójść na mszę. Nie miał gdzie zaparkować, więc zaparkował zaraz przed remizą, utrudniając pracę strażakom albo nawet ją uniemożliwiając. Oczywiście strażacy, jak to strażacy, bez zawahania użyli swoich mięśni po to, żeby przestawić ten wielotonowy samochód. Skończyło się na tym, że wyjechali na miejsce, ale stracili wiele cennych minut. Co teraz z tym 35-latkiem? Policja potwierdza, że już wie, o kogo chodzi i zrobi wszystko, żeby ostatecznie ukarać tego mężczyznę. Jednocześnie policja dodaje, wprost nie mówi tego, że jest jakiekolwiek bezpośrednie połączenie z tym, że tego mężczyzny tonącego nie udało się uratować, a tym, że mieli problem, żeby wyjechać z remizy. Wiemy również, że jeżeli chodzi o tego mężczyznę, który wypadł z łódki i wpadł do wody, to został on wyciągnięty przez świadków tego zdarzenia i oni również rozpoczęli reanimację. Jednak najbardziej dosadny w tej całej sytuacji jest komentarz druhów, którzy wypowiedzieli się miejskiemu reporterowi. Co tu komentować? Człowiek nie żyje. Mamy nadzieję, że kierowcę będzie gryzło sumienie.